Witam Was ponownie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, od czego zacząć tak naprawdę, jaką maszynkę wybrać, co, co nam jest potrzebne i, i, i w ogóle same początki. W mojej krótkiej karierze przetestowałem parę maszynek. Ja zaczynałem od cewkowej. Mogę powiedzieć szczerze, że nie polecam tego na początek. Jest e, niewiele brakowało, a straciłbym e, zainteresowanie tatuowaniem, bo początki są trudne, wiadomo, nie? A cewkowa tego wcale nie ułatwia. Jest dużo regulacji, e, dobór igły do dziobu, e, no to wszystko trzeba umieć. A przy dzisiejszych cenach i możliwościach zakupu tego się nie opłaca kupować. Mamy do dyspozycji dużo, dużo rotacyjnych, fajnych maszynek. Coś takiego na przykład, albo Butterfly, który może działać tak samo na igły, jak i na kartridże. Igły sobie odpuśćcie, bo kartridże to jest fajna sprawa. Nie trzeba mieć kilku maszynek na, na jedną sesję. Można e, swobodnie się przemieszczać między różnymi rozmiarami igieł. E, dlatego kartridże, nie igły. Ostatnią maszynkę, jaką sobie kupiłem, e, to jest e, podróba Jen Thunder. No coś pięknego, super się nią robi. Kosztuje osiemdziesiąt złotych chyba, czy tam dziewięćdziesiąt. I w zestawie macie już wszystko. Jest i zasilacz, są, jest i kilka kartridży, jest i... Jest wszystko, jest tubka. Także to wam wystarczy na początek tak naprawdę. Co dalej? Wybór sztucznej skóry, bo domyślam się, że nie zamierzacie od razu sobie na sobie ćwiczyć, czy, czy na kimś, mam nadzieję. Pamiętam moją pierwszą skórę. Jakie jest śliczne, nie? To był jakiś tani Chińczyk. Odradzam stanowczo, bo wszystko się rozmazuje, ciężko, ciężko domyć. Jest cienka, więc przechodzi na drugą stronę, niszczy się stół, czy na czym tam będziecie sobie ćwiczyć. Cienkie, tanie z Wisha odpadają. Ja polecam taką, kupcie sobie kawał większej skóry, typu coś takiego, albo, albo coś takiego.
E, możecie sobie ćwiczyć na dwóch stronach, także no tu to się opłaca. Do tego ona jest gruba. E, nie przechodzi na, na drugą stronę, można sobie obrócić, tak jak mówiłem, i spokojnie cisnąć z drugiej strony. Co nam jeszcze będzie potrzebne? E, kubeczki takie. Na Wishu można dostać za grosze. E, tusz. Nie kupujcie drogich tuszy na początek, jeżeli chcecie ćwiczyć na, na sztucznej skórze. Ja kupuję takiego Chińczyka um, i, i świetnie się tym robi. Do tego, jeżeli trzeba cieniować, e, rozwadniacie z wodą i jest pięknie. No, a na skórę robię czymś takim. Um, co dalej? No to myślę, że to wszystko. No, życzę Wam powodzenia i, i nie poddawajcie się. Ciao.